Największa w Polsce hurtownia płytek, ale mamy również panele winylowe. Panele winylowe poniżej 100 zł z bardzo dobrą klasą ścieralności. Teraz obecnie w dwóch kolorach, złoty dąb i dąb kremowy, po 99 zł z rabatem 20 zł na metrze, jeśli powołasz się na TikToka, że nas obserwujesz. I to samo tyczy się wszystkich płytek, a mamy ich 3200 modeli na wystawie, z czego kilkaset od ręki, a cała reszta na zamówienie i tylko tydzień czekasz na dostawę pod sam domek. Przywozimy dokładnie tak. Przywozimy i rozładowywujemy samochodem z windą i paleciakiem tobie pod klatkę, pod dom czy do garażu, jeżeli jest taka opcja. GresOutlet Ząbki lub GresOutlet Głogów na Dolnym Śląsku. W 100% polska rodzinna firma. Możliwość negocjacji przy każdej płytce. Jeśli nawet jest cena już zaniżona, nie martw się tym. <laughs> Możesz ją negocjować 10, 15, 20 zł na metrze. Czym więcej kupujesz, tym większy rabat u nas otrzymujesz. GresOutlet Ząbki lub GresOutlet Głogów, 100% polska rodzinna hurtownia płytek. Zapraszamy, nie przepłacajcie w markecie.